Jeżeli nie chcecie słuchać mojego japowania o tym, czemu tyle nie nagrywałem, to przewiń do tej minuty. Więc zacznijmy od tego, że w tym roku miałem matury, przez co wolałem poświęcić mój czas na naukę i nie chciałem nagrywać ani grać, bo wiedziałem, że to będzie mnie rozpraszało, przez co wpłynie to na jakość mojej, mojej nauki. Oczywiście od czasu do czasu po prostu sobie grałem w tym, w tym roku maturalnym, bo to nie jest tak, że będę się uczył, nie wiem, cały dzień. Też wychodziłem, z, wychodziłem ze znajomymi i różne tego typu rzeczy, po prostu żyłem normalnie, ale też poświęcałem więcej czasu na naukę, przez co miałem mniej czasu na przyjemności, o tak powiem może. I potem w trakcie tego roku udało mi się chyba tam wbić w Valorancie tego Diamenta trzy bodajże i brakowało mi parę gierek dosłownie do Ascendanta. Teraz widzicie w ogóle moje klipy w tle, bo chcę się nimi pochwalić, ale też nie chcę robić oddzielnego filmu z jakimś montażem tak totalnie z dupy. Eee, I ten, potem, po, potem wleciał jakiś potężny lustrik, spadłem do platyny tam chyba i teraz po resecie rank właśnie dostałem silvera w ogóle. I teraz jestem z powrotem w niskich rangach, więc e, prawdopodobnie będę trafiał na wiele toxic ludzi, bo im wyższa ranga, tym mniej ich było i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze potem, jak już miałem wrócić do nagrywania, jak już było po maturach, oczywiście wszystkie zdałem, e, jak już było po maturach, to nie mogłem się wziąć za to dosłownie, jakby miałem jakąś blokadę, nie chciałem, jakby próbowałem się za to wziąć, zaczynałem coś robić, ale automatycznie się poddawałem po, po sekundzie i, i, i po prostu nie byłem w stanie. Jeżeli w ogóle ten film widzicie, to znaczy, że jakimś cudem udało mi się przebrnąć do końca przez zmontowanie, wyrenderowanie, wstawienie, zrobienie miniaturki i wszystko, więc brawo ja, brawo dla mnie z, z przeszłości, że, że, że jednak się wziął do kupy. Ja ogólnie mam jakieś, nie wiem, problemy z robieniem rzeczy, tak mi się nic nie chce. W ogóle, dobra, wiecie co, to nie jest coś, o czym powinienem mówić, a na YouTubie, tak mi się wydaje, wolę to zachować dla siebie. Po prostu e, he's back, okej? Spróbu- spróbuję wrócić, przysięgam. <laughs> Miłego oglądania.
Miau, miau, miau. Miau, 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 miau.
Joru, zluzuj.
A, okej.
W sumie tylko ci napisał X D, to się tak zesrałeś? Ktoś ci chyba ego nadszarpnął, co?
Ta, on jest, on jest taki zbulwersowany piesek. Po tym Yoru.
Mhm.
Ja pierdolę, jaki aim, zajeb się, kurwa, proszę.
Nice try, man.
Jest psie piętnastoletni. No nice try, man, sorry. <laughs> Nic.
Antioman. Ale reportujcie tego Yoru za toksyczne.
I'll no lose to these bears.
Patrz, buszka musiałem wziąć mojej zeróweczki, tak.
Ty z nim grasz, czy co? Widać po tobie.
I czemu jesteś taki łobuklow? Jesteś taki słodki głosik. Ciepły jeszcze.
What the fuck?
Yoru, ale jesteś słaby. Ale brawo.
Kurde, dzięki. Ej, Miłosz, poproś.
Żartowałem jak coś. Żartowałem jak coś, Yoru.
Może wam plecy robić od góry.
Wyjdź ze smoka.
Nice.
Nice, Miłosz, kurwa.
Miłoszek.
Ty z dwa razy jesteś lepszy od tego Joru, tak szczerze, Miłosz.
Zajeb się, kurwa. Kręć mi chuja.
Nie no, ale chłop coś szczeka, a...
Szczeka, bo to jest piesek jakiś.
A. A czemu mi X D piszesz? Jak ty panie
No bo gównem jesteś i tyle.
<laughs> Jaki niemiły.
A wiesz, że przez ciebie Juicy WRLD'a będę słuchał. Kurwa. Wydało się dobrałeś. Dwóch Ukraińców, kurwa. Banderowców strzam wam do mordy. Suck fucking ball, suck blow. You know man.
Co?
Ssał mu jaja.
Aha, dzięki, dzięki, Dzięki za tłumaczenie.
Jesteś z Polski, nie rozumiesz angielskiego.
Nie domyśliłbym się.
No i co, kurwa, jestem taki chujowy?
Nie mieli trzydzieści H P.
Spodenki oddychające, więc akurat to jest trudne, żeby się domyślił.
Nigdy byś, kurwa, takiego playa nie zrobił, kurwa jebana. Zabij się. Zajeb się, kurwa, na glow. Brzmisz jak jakiś jebany U W boy, kurwa. Dwunastoletni szmata, kurwa, prostytutka.
Sorry, że mam taki głos, nie wiem.
Reportujcie tego Joru, dzięki. Bo to niemiłe zachowanie z jego strony.
Kurwa, ostatnio dzwoniłem twoje, do twojej matki po reklamacji, kurwa, swojej usługi prostytucyjnej, ale niestety odmówiła, kurwa.
Sobie chcę pograć. Nie pytałem, kurwa, cieloku jebany cfelu.
Dwa koła sobie przyjęła.
Co?
Joru. Śmieciu.
Dwa koła sobie przyjęła ode mnie.
Kurde. Nieźle, nieźle.
Ale chciałem reklamację, bo tak śmierdziało jej. Tobie też tak samo, wiesz co, tobie też tak samo z mordy śmierdzi, kurwa, jakiejś ci spiczy.
Ale jesteś fani, Joru.
Ale jesteś fani, kurwa.
Reportujcie go. Za toksyczne.
Gram, kurwa, Valoranta i stakuję... Stakuję golda, kurwa.
Zajebisty one way.
No bo jesteś chujowy, Joru, mam, jestem zero dziewięć. Jestem zero dziewięć, chłopaki.
Dobra, literalnie nikt już nic nie mówił i teraz się straży z dupy.
Nie kupujcie mu.
Kup mi res. Nice ulcik. Zajebany jesteś, kurwa. Przyjebany. Masz dwa osiem, kurwa jebana, zajeb się, proszę.
Okej.
Łap Joru.
Yy, dostałem minus osiemdziesiąt. Nice.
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 Smurfuję twój pik, mam tysiąc elo więcej od ciebie, dzieciaku. Nie wiem, co ty gadasz.
Last round in the half.
Brzmisz kurwa jak ja pięć lat temu, stary, wyobraź to sobie, mieć taki niski testosteron, kurwa, jak ty.
Dzięki za info, że smurfujesz mój pik. Zmieniło to moje życie naprawdę.
Wow, crazy play, oh man, crazy play.
No peeking.
I'm, I'm shit, guys.
Drzwi na B rozwalili. Dwóch B. <sighs> Hmm, coś mi nie idzie.
Kurwa. Brzmieć na trzynaście lat, kiedy się ma piętnaście szesnaście, nieźle.
No, coś jeszcze powiesz? piętnaście, szesnaście, okej.
Ale tak wam współczuję, kurwa, cipkom takim z niskim testosteronem.
Okej.
Rozjebałbym was kutasem, kurwa. Na trąg bym nie musiał używać.
Okej. Kolega zakompleksiony widzę.
Player standing.
pięć pięć.
Nice, trzydzieści. T. Odpowiesz coś, czy nie?
No co, nie było pytania.
Nie było pytania, czym jesteś taki zesty?
Nie wiem, gadam normalnie, nie wiem, o co ci chodzi, gościu.
Nie, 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 kurwa. Ale ty jesteś rozjebany naprawdę, kurwa. Szmato głupia z Loelo. Co pewnie powiesz jeszcze, że nie możesz wyjść z Silvera, bo kurwa przez teammate'ów, nie? Teammateci to wina.
Bez jaj, właśnie tak jest, bez jaj, bez jaj.
Czy dziesięć, kurwa. Unlucky.
Kurde, skąd wiedziałeś?
Myślisz, że ja ci naprawdę wykeruję rankeda i przez to wygrasz mecz? Ja mam wyjebane, szczerze.
Okej.
Our spike carrier's down.
To wyjdź.
Zwykle mam wyjebane w opinii innych ludzi, ale twój kolega Miłoszek zero dziewięć jest taki rozjebany.
Dosłownie ja go nie znam. To jest jakiś random dla mnie.
Last player standing.
Po prostu byłeś pizdą do niego, no to sorry.
Wyjebałeś się na ziomka, kurwa, to nie jest twój ziomek, kurwa. Już, rozumiesz.
Co? D.
sto czterdzieści.
Drop in a smoke.
There.
Enemy A.
Last player standing. One enemy remaining. Clutch.
Brawo, Klona S.
Kurde, H L play, nice.
My ult is ready.
Lepiej od Joru chociaż grosz.
Boże, ta rejs jest taka milutka.
Thank you.
Zajebcie się wszyscy, proszę. Dzięki.
Oki, to pa.
Masz depresję, Joru, czy co?
Zakompleksiony jest.
No, widać.
Mogę was wszystkich udusić chujem. Postro.
No spoko.
Jeszcze jeden.
Brawo.
Last player standing.
You will not kill my ally. That's a kill. Back like I never left.
One enemy remaining.
Siema, Miłoszek. Elo.
Last player standing.
Ty odpierdalasz?
Nice try.
<laughs> Miłoszek. Bo killa nie zrobiłeś od paru rund. Tak paru tylko, wiesz. Kilku. Może kilkunastu, ale to nieważne. Halo kotku.
Anyone feeling generous?
Zależy mi na imię. Miłoszek. Miłoszek. Halo kotku.
Anyone feeling generous?
Zauważyłeś, jak nikt ci nie odpowiada?
O, Klow. Bierz to do ryja, proszę.
Ew. Nice.
Yo! Miłosze! Brawo, jeden kill.
Nice, Miłoszek.
Match point.
Jaką masz rangę na mainie? Omen. Halo.
Gold.
Halo.
Tak?
Miłość w Zakopanem odpowiesz? Miłość w Zakopanem odpowiesz? Halo. Miłoszek.
Ej, on chyba cię wyciszył.
Szkoda.
Chyba wyciszył, no to <laughs> ogólnie zdrowe myślenie. On jednego killa od tamtego cza czasu zrobił.
No ok, Fade, nie jesteś zabawny. Tylko mi, tra mi tradingujesz tego Yoru całą gierkę.
Masz brązę i coś gadasz, kurwa. Masz, proszę. Drugiego masz.
Masz G G.
G G.
Nice, brawo Miłoszek. Dzięki za carry, Miłoszek.
Pozdrówcie YouTube'a.
Pozdro.
Zrobić to mogę twoją mamusię.
<laughs> Aż nostalgia mnie wzięła. Dawno nie trafiłem na jakiegoś mega toksika. Jeszcze muszę go zreportować, no tak. O, report. A dobra, wszystko tam walnę. I Fade, ciebie też. Oki. Wiem, że tragicznie mi poszło, ale no każdemu się zdarzają gorsze gierki, co nie usprawiedliwia zachowania tego Yoru. Anyway, dzięki za oglądanie, papa. Pa.